W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Kochani bracia i siostry, przez czterdzieści dni przygotowaliśmy nasze serca przez modlitwę, pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości. W dniu dzisiejszym gromadzimy się, aby z całym Kościołem rozpocząć obchód Misterium Paschalnego. Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie, z głęboką wiarą i pobożnością pójdziemy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża, dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków.
Z wiarą i z wielką miłością do Chrystusa bierzmy udział w tej procesji, która nam przypomina tamte dni, wielkie dni. Niedziela Palmowa rozpoczyna bowiem Wielki Tydzień. Każdy dzień jest wielki. Oby nasze serca w tym tygodniu były wielkie.
Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Jedynemu Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, tak zawsze niech minie i na wiek wieków niechaj zawsze słynie. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam.
Twoje Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwi odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Było już około godziny szóstej i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Zanim się rozpocznie konkurs, byłoby dobrze, aby wszystkie dzieci podniosły wysoko palmy. Palmy. Właśnie. Te dzieci, które mają... O, jak, jakie wysokie mają niektóre dzieci.
Zgodnie jak mówiłem przed chwilą, wszystkie dzieci otrzymają jakąś pamiątkę, te małe otrzymają małe palmy, natomiast wszystkie duże palmy, bardzo proszę, aby podeszły tutaj do prezbiterium, by mogły korzystać z konkursu.
Na pod, podłodze, żebyśmy wiedzieli, jaka jest wysokość poszczególnych palm. Dlatego, że niektóre są trzymane, żebyśmy nie zakłamali.
Chodźcie zrobić zdjęcie. Adrian Paciorek. Adrian Paciorek.
Naj, bardzo proszę, że przedstawicieli najdłuższych, najwyższych palm, czyli yy, Waligóra Marcin chyba, czy Mariusz, Mariusz i dziewczyny z P S M i z Oazy, proszę podpowiedzieć do księdza proboszcza i do pana wójta. Największe palmy w tym roku mają wysokość siedem metrów. To są te najwyższe. Zmierzyłam. Pani, to jeszcze troszkę potrwa, pani Ani, Ania Włod musi spisać wszystkich pozostałych. To są najwyższe. Pozostałe palmy kategoria średniej są bardzo piękne i wszystkie otrzymają nagrody. Mam nadzieję, że nie braknie. A jak nie, to będę musiała skoczyć do sklepu.
Wy macie nagrodę?
Dobrze. Już mają, tak.
Jest nagroda? Masz nagrodę?